Witam w kolejnym odcinku z MotoGP dwadzieścia Kariera Zawodnika. W ostatnim odcinku Japonia i wyścig, który być może bym wygrał, ale, ale się przewróciłem tam na siódmym okrążeniu z dziewięciu. A teraz Australia. Australia, czyli mój ulubiony tor. Piąte miejsce w treningu i widok z helikoptera na Phillip Island.
Welcome back, racing fans. The second qualifying session is starting and things are getting a bit more intense now with a position on the front line of the grid at stake.
No tutaj opony, zwłaszcza z tej lewej strony krawędzi, mają bardzo ciężkie życie.
Just a few last touch-ups to his suit and helmet and he's ready to go. We've noticed that the mechanics have been really active in the last few minutes. Let's see if they'll make the difference on track.
To jest y, przedostatni odcinek, który nagrywam tak na zapas. Ten odcinek, y, no jak poprzednie kilka, nagrywany w niedzielę, a dopiero w piątek się pokaże. No i teraz już y, coś więcej wiadomo o Marku Marquezie. To tak właśnie na początku o tym powiem. Pojechał no najpierw na takie wstępne badania, potem do, do szpitala, tam mu zrobili rentgena i prawa ręka jest złamana. Nawet y, przed chwilą też widziałem zdjęcie rentgenowskie. Jak y, no tyle, to nawet nie jest pęknięta kość, tylko no normalne złamanie. I we wtorek y, będzie miał operację w Barcelonie. No i zobaczymy, kiedy wróci do ścigania. Ale to naprawdę bardzo zły moment sobie wybrał. I w ogóle ten sezon jest taki, że jeśli coś sobie zrobisz, coś sobie złamiesz, to, to naprawdę ciężko jest potem dojść do siebie, bo wyścigi są praktycznie tydzień po tygodniu. Już w najbliższą niedzielę kolejny wyścig, znów Jerez, tylko tym razem już właśnie pod y, nazwą Grand Prix Andaluzji.
Potem będzie Brno. Potem Austria. W Austrii będzie podwójna runda. No i tutaj za, za późno, tutaj na tą dróżkę sobie wjadę. Także też można już zakładać, że no, obrona tego tytułu Mistrza Świata będzie bardzo trudna dla Marqueza. No i tu się droga otwiera przed y, na przykład takimi zawodnikami jak Fabio Quartararo, żeby właśnie po ten tytuł Mistrza Świata sięgnąć. Bo lepszej okazji może nie być. No nie mogę, nie mogę tak za bardzo rozmawiać na inne tematy, bo wtedy, wtedy się w ogóle nie koncentruję na jeździe. Ja właśnie jestem no, taki, że raczej nie mogę podzielić uwagi na rozmawianie zupełnie o czymś innym, a, a tutaj na jeździe. dwieście dwadzieścia pięć tysięcznych. No to, to jest nic. Tylko tutaj trafić. No znowu przestrzeliłem. Ale tym razem się zmieściłem w torze. trzysta pięćdziesiąt to nadal nie jest tak bardzo. Tylko tutaj też y, ten zjazd w dół. Ja tutaj mam problem z tym, że mi się tylne koło odrywa na hamowaniu. O tutaj. I trzeba hamować na dwa razy. No teraz troszkę nie za dobrze. Wszedłem ten ostatni zakręt. Teraz pierwszy sektor nieco lepiej.
Oj, Rossi tutaj we mnie wpadł. No ci zawodnicy, oni mają lepsze hamowanie do zakrętów niż ja. Ja gdybym chciał hamować tak samo jak oni, to, to bym się przewrócił. Oni to nie wiem. Znaczy, jest też jedna kwestia, tak, są te ulepszenia ramy. Ja mam ramę ulepszoną do połowy, te ulepszenia. Nie wiem, jakby to było, gdybym miał też wszystkie ulepszenia, czy to cokolwiek by mi dawało. No teraz dobre okrążenie, tylko je skończyć. No tylna opona się przegrzewa. Tutaj w tych zakrętach. dwadzieścia siedem cztery, no. Nie jest źle. Ale to już prawie była druga wywrotka. No strata nie jest duża po tym pierwszym sektorze. Dalej nie jest źle. To jest trzysta trzydzieści. Ale ja tutaj tracę najwięcej. To hamowanie tutaj na dół. Tutaj miałem sto pięćdziesiąt tysięcznych, coś koło tego na poprzednim okrążeniu. No i tutaj ta opona się z tyłu będzie przegrzewała właśnie.
sto trzydzieści trzy. No a tutaj mnie wyniesie sześćdziesiąt sześć tysięcznych, ale tamten wyjazd za torem to już raczej sprawi, że tego nie poprawię. No minimalnie poprawiłem czas. Teraz już trzeba zjeżdżać, bo paliwo się kończy. Opona przegrzana. No w wyścigu będzie ciekawie tutaj na tym hamowaniu, jak tak mnie tutaj dźwiga na przednie koło. Póki co siódme miejsce, no ale pewnie za te trzy i czterdzieści pięć sekund jeszcze spadnę.
We're taking things inside the pit, where the team is waiting for the rider to come back.
Siódmy czas, resztę czasu symulujemy. No tutaj jest zacięta walka pomiędzy, mogę to powiedzieć, nawet pierwszą szóstką. Ja pewnie spadnę jeszcze w dół. No jednak nie. Czyli do wyścigu będę startował z siódmego miejsca. No nie tak źle.
Let's have a look at the times after the second and last qualifying session.
A jednak tam
Broadcast ends here for today. Thanks for joining us. Tune in again.
Tomorrow for live coverage of MotoGP.
Jednak tam mnie w końcówce jeszcze dwóch poprawiło, ale dziewiąte miejsce to jest y, spełnienie wyzwania zespołowego.
Hello, we're joining you live from the Phillip Island Circuit for the long-established Australian round of the MotoGP World. The cameras are now accompanying us on a tour of their favourite riders for today's MotoGP race. We can't make predictions, but judging from the extremely competitive qualifying sessions, we're sure we're gonna see a fantastic show.
Ta opona ma około siedmiu okrążeń. Wyścig będzie trwał dziewięć. No pośrednia opona z przodu sobie poradzi, ale z tyłu, z tyłu jak widać, pośrednia opona sobie już nie poradzi. Trzeba brać twardy tył. Także pośredni przód, twardy tył. I jedziemy. No na przykład y, Espargaro tutaj ma miękki tył, tutaj niektórzy mają miękki tył.
Engines are fired, the riders are ready. Just a few moments to go and another Australian Grand Prix will begin here at Phillip Island.
Ja bym nie miał, nie, nie miał żadnych szans. Połowę wyścigu może bym ujechał i potem już by było po oponie. Na większość zawodników tutaj na czele pośrednie opony. Oni lepiej hamują ode mnie. To widać. Hamuję podobnie jak oni, ale oni stają nieco lepiej do zakrętu niż ja. A Bagnaia tam prawie wyjechał za tor, a Alex Marquez się przewraca. Oj, ja prawie też, bo się z Bagnaią tam delikatnie dotknąłem.
W każdym wyścigu, tak w pierwszym okrążeniu, no mam około pięćdziesiąt procent szans na przewrotkę. Bagnaia znowu tak troszkę szerzej pojechał. Tam na Lucky Heights na poprzednim okrążeniu tak samo, a tam już to ledwo się w torze zmieścił. No a w środku zakrętu się ogląda. No trochę to jest właśnie nierealne. Ale skoro się ogląda, to znaczy, że się mnie obawia. Bo znowu szeroko pojechał. A Bagnaia w tym wyścigu w Hiszpanii całkiem nieźle się spisał. Oj, tutaj się nie zmieszczę. No i jak zawsze. Wystarczy, że trochę przedobrze i, i już leżę. No ale ogólnie tutaj w ten zakręt ciężko mi było wchodzić. Przez to, że na hamowaniu mi właśnie dźwigało tył. Ale może jeszcze nie wszystko stracone. A tu Alex Marquez teraz obok mnie. No jemu, jemu ten wyścig, no cóż, yy, jak na zawodnika Repsol Hondy, to powinno się od niego lepszych wyników oczekiwać. No zobaczymy, jak to będzie tak już w środku sezonu, kiedy już będzie miał parę wyścigów za sobą, czy będzie notował lepsze wyniki, czy nie. A w sumie on się też wyprzedził w tym wyścigu.
Ale już dojechaliśmy do reszty zawodników i spróbujemy się przebić razem. Tylko przebijanie się przez końcówkę stawki to też wcale nie takie łatwe zadanie. I tutaj znowu mnie postawiło i znowu ledwo się zmieściłem w torze. Oj, tu trawa. Ciągnie mnie do trawy. Bardzo często. No, opony niedogrzane. No ale to cóż, nic na to nie poradzę. O, zobaczę, jak będzie się motocykl zachowywał na, na trzecim poziomie kontroli trakcji. Oj, razem z Iannone tym razem. No niby mój ulubiony tor, ale wyścig w sumie no chyba jeden z tych y, najgorszych. Coś, coś nie mam szczęścia o tej Australii. Od dwóch lat tutaj no nie, jakoś dobrego wyniku nie, nie będzie. No i teraz to już będzie taki samotny wyścig.
Już nawet nikogo nie słychać oprócz mnie. siedem i pół sekundy strata do najbliższego zawodnika. Miałem jechać razem z Marquezem, no a on już jest na piętnastym miejscu. Tu znowu na centymetry było. I jeszcze trzy okrążenia. I gdybym miał ten sezon porównać do jakiegoś innego, to oczywiście porównałbym go do tego pierwszego sezonu. Pierwszego sezonu w Moto trzy. Tam też były wyścigi w kratkę, było dużo wywrotek, ale znowuż już w drugim sezonie, w drugim sezonie już y, udało się sięgnąć po mistrzostwo. I to w sumie nie w najlepszym zespole jechałem, a udało się po to mistrzostwo sięgnąć. No jest y, już y, tutaj tym motocyklem dałem radę wygrać dwa wyścigi, a mogło być nawet cztery wygrane wyścigi. Ja sobie poprzednie okrążenie pojechałem trochę dłużej na tej wzbogaconej mieszance i paliwa trochę uleciało, ale wystarczy tyle co mam.
Przede mną jedzie Aleix Espargaro, który właśnie też musiał zaliczyć wywrotkę, bo trzy i pół sekundy tracę do niego, a jak się ja przewróciłem po raz drugi, to tam traciłem ponad siedem sekund do, do tego zawodnika z przodu. Nawet taka troszkę bardziej jazda agresywniejsza z tymi delikatnymi uślizgami nie sprawia, że ta ty-, ty-, tylna opona się nagrzewa. No a to już jest ostatnie okrążenie. Potem będzie Malezja i Malezja to będzie właśnie ostatni tor, ostatni odcinek, który będzie nagrany tak na zapas. Walencja już będzie nagrana tak w miarę na bieżąco, czyli pewnie będzie tak, że w sobotę nagram, a w niedzielę będzie na kanale. I w niedzielę za tydzień będzie właśnie ostatni wyścig w tym sezonie, w pierwszym sezonie w MotoGP. A od poniedziałku, no bo wydaje mi się, że nie ma sensu pokazywać tych zimowych testów teraz, bo to już pokazywałem przed tym sezonem, jak to wyglądało, teraz już to wiadomo. Także w poniedziałek drugi sezon MotoGP i wyścig w Katarze już na Suzuki.
Before we go to see the party at the podium, let's take a look at the MotoGP class final results.
Marquez wygrał, a w generalce no jeszcze, jeszcze nie jest mistrzem, ale już prawie. Z kolei w zespołach to Ducati jest na pierwszym miejscu, Honda dużo traci, no a mój zespół jest tuż za tą wielką trójką.
Trochę się do tego przyczyniłem właśnie, że jesteśmy na czwartym miejscu w zespołowej tej klasyfikacji. No, wyścig w Australii trochę rozczarowujący, nawet bym powiedział bardzo rozczarowujący. No a teraz pora na Malezję, czyli przedostatni wyścig w pierwszym sezonie i przedostatni wyścig no, zawsze w każdym sezonie ostatnio. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w Malezji.